Jak zmienić hasło w portalu Gazeta.pl? Przechodzimy na stronę gazety i generalnie warto od razu zauważyć, że konto założone w gazecie, na przykład pocztowe, umożliwia nam logowanie się do wielu, wielu serwisów prowadzonych przez Agorę. Ich listę możecie mniej więcej zobaczyć tutaj po kliknięciu w ten trójkąt, w strzałeczkę. I jak widzicie, jest tych serwisów troszkę, część się pokrywa. Na przykład forum, blogs to są jakby oddzielne subdomeny, oddzielne strony i tak dalej, ale konto powinno służyć jedno. Tak więc na przykład przechodzimy do forum i spróbujemy się zalogować na forum. Moje hasło, o, już jestem zalogowany. Moje hasło to mikołaj.organista. OK. Tutaj mam teraz moje menu i wystarczy, że wejdę w ustawienia konta. Konto.gazeta.pl. OK. To jest centrum dowodzenia naszym kontem, gdzie możemy zmienić na przykład newslettery, czyli te paczki newsów, które dostajemy na pocztę. Możemy zmienić profil, edytować konto i przede wszystkim zmienić hasło. Wpisujemy w tym celu stare hasło i wklepujemy nowe. Potwierdzamy dalej. O, przepraszam. Jeszcze raz. Tu wklepujemy stare, a nowe wpisujemy dwa razy. Ja zrobiłem przez przypadek odwrotnie. Klikamy dalej i owszem, hasło jest zmienione. Teraz wyloguję się i sprawdzę, czy hasło działa. Mikolaj.organista. Zaloguj. OK. Zalogowałem się, przechodzę na pocztę. Wpisuję nowe hasło. Loguję. Jak widać, hasło działa. To tyle, dzięki za uwagę.